Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Ten film będzie troszeczkę łączony z różnych dni. Tamte klipy jak coś są z poprzednich dni, więc będę tam miała blond włosy. Wydaje mi się, że to będzie fajny vlog, ponieważ pokazywałam Wam taki dzień, w którym dbam o siebie, różne aktywności. Dajcie mi znać oczywiście, co sądzicie o tych włosach. Czy wolicie te, czy zaraz te, co zobaczycie z wcześniej. I tyle. Życzę Wam miłego oglądania i nie zapomnijcie wpaść na moje social media oraz zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem takim bardzo luźnym, jaki lubicie oglądać. I dzisiaj skupimy się na self-care. Pierwszą rzeczą, którą sobie zaplanowałam dzisiaj, to jest wizyta u kosmetologa i chciałabym po prostu iść zadbać o swoją cerę, więc dzisiaj zabiorę Was do kosmetologa i pokażę Wam przebieg całej wizyty, pokażemy, co będziemy wykonywać. Mam też nagrane do tego filmu z innego dnia klipy, więc myślę, że jakoś to połączę, bo jest to wszystko w tej samej tematyce. Dawno nie robiłam takiego luźnego vloga sama, więc stwierdziłam, że dzisiaj nagramy właśnie taki film. Nie umiem mówić do kamery. Po tym zabiegu jest chwilę gorzej, ale później jest lepiej. O tym trzeba pamiętać, trust the process. Hejka, jestem już na miejscu i przyjechałam do Make My Dream i jestem tutaj z...
Cześć, z Ewą. Ja jestem kosmetologiem i będziemy działać ze skórą.
I dzisiaj co będziemy robić? Jak oceniasz? Co mi powiesz?
Wiesz co, ty masz... <laughs> Cześć w ogóle jeszcze raz. Myślę, że zaczniemy od oczyszczenia, bo długo ciebie u mnie nie było, ale na pewno też będziemy musiały podziałać na blizny, na przebarwienia i jakby myślę, że całą terapię ci zaplanuję tak po kolei, żeby nie wszystko naraz, a żeby efekt był bardzo fajny. Będziemy działać. Bardzo fajnie na to działa kwas laktobionowy, także na rumień, ale też podbija ci rumień twój kolor włosów.
Tak?
No totalnie.
Lepiej mi było wtedy, jak miałam takie ciemniejsze.
Trochę ciemniejsze zawsze robią ładniejszą skórę.
No.
<laughs> Także tak.
Już mi wszyscy mówią, żebym wróciła do swojego koloru, więc...
Nie, ale jakby bardzo ładnie ci jest w tym kolorze, w sensie takim, że pasuje ci on, tylko po prostu pod kątem skóry wszystkie niedoskonałości zostają wybite na wierzch. Tak samo jest przy takim kolorze mocno jasnym blondzie, takim prawie białym.
No tak, tak, to wybija wtedy to.
To człowiek z idealną skórą dopiero może mieć taki kolor włosów, bo ostatnio mój fryzjer w ogóle mnie tego uczył, bo rzeczywiście wybija się mocno. Tutaj jest dosyć tłusto.
No właśnie tak mam chyba.
No, bo ja spojrzałam na twój policzek i od razu widziałam, że jest sucho, a tutaj jednak jest tłuszczenie.
No tutaj.
Będę malować troszkę.
Kosmetolog.
Chyba takie chłodne, co?
Mhm.
Nosek ci zrobimy na kolorowo.
Ale mam pomoc.
Tak.
Mhm. Teraz następny klient przychodzi do ciebie.
Tak.
On będzie dobrze pocieszał, bo ja mogę go zatrudnić jako pocieszyciela.
No.
Pocieszyciela, nie?
Tak.
Chciałem ci zrobić serduszko, ale...
Mhm.
Teraz po bólu przyjemności Tośka dostaje masaż dłoni.
Dłoń.
Tośka dostaje masaż dłoni.
Tośka jest zrelaksowana teraz jak nigdy.
Dobra, udało się. Wyszliśmy.
Jesteśmy już po.
Jesteś happy?
Jestem ja po prostu płakaną.
Udało się, już. Idziemy sobie coś zjeść.
Dzisiaj robimy dzień dla siebie. Pisałam sobie w notatniku rzeczy, które chcę dzisiaj zrobić. Powiem Wam, co sobie zapisałam. Wstajemy i odkładamy telefon. Odkładamy telefon, ponieważ w taki dzień korzystamy mało z telefonu. Ścielimy łóżko. I to będzie też w sumie taka moja poranna rutyna. Później chcę zrobić sobie matchę, pójść na spacer. Chciałam sobie zrobić takie spa. Kiri. Chciałam sobie zrobić dzisiaj taki spa day, więc też zrobimy sobie skincare, ale wieczorem zrobię sobie takie jakby większe spa. Pokażę Wam, co kupiłam, bo wczoraj byłam na... Pokażę sobie Wam, co kupiłam właśnie jakby do takiego... Teraz to wygląda w moim pokoju, ja jestem nieogarnięta. Ja tutaj chwilę ogarnę i przychodzę do Was, jak będzie już czysto. Mamy pościel. Napiszcie, czy lubicie zmieniać pościel, bo ja nienawidzę. Znalazłam żuczka w praniu. Gotowe! Patrzcie w ogóle na moją nową kitkę. Nowa kita numer 1 i nowa kita numer 2. Takie malutkie wszystkie. Witam w mojej kuchni. Maczę, bo jest pyszna. Dobra, słuchajcie, byłam wczoraj na zakupach. Ja ostatnio mam serio obsesję na punkcie kuli. Kolejna rzecz to są maseczki i dzisiaj sobie na pewno jedną przetestujemy. Za chwilę zobaczymy, którą wybiorę. Dobra, oczywiście rozładowała mi się kamera, ale już podładowałam powerbankiem. Mam jeszcze taką maseczkę złotą i chyba dzisiaj sobie ją wybiorę. Mam jeszcze glinkę z Nacomi i tą glinkę zrobię sobie wieczorkiem i też sobie to nagramy. Dobra, mamy umyte ząbki i buźkę.
I przechodzimy do tej maseczki. Bo ta maska jest tak przyjemna. Teraz no trochę zrobiła syfu, powiem Wam, ale zobaczmy sobie, co ona ma robić. Działa łagodząco i zmiękczająco, pomaga w regeneracji suchej skóry. Dziwnie, dziwnie to wygląda w tej kamerze. I przechodzimy do mojej codziennej pielęgnacji. Ona przez cały czas się zmienia, więc serum nawilżające. I zobaczcie, jaki ona ma ładny kolor. Widzicie to? Na końcu użyję SPF. Dobra, więc skincare jest gotowe i teraz chciałam używać sobie telefonu, ale nie. Będziemy zamiast tego czytać książkę. Mam tutaj moją ulubioną książkę, dlatego, bo to też mój ulubiony film, więc... Co jest fajne, że jest to książka po angielsku, więc bardzo fajnie mi się ją czyta. Patrzcie, jaki zrobiłam syf w toaletce. No i musimy to ogarnąć. Słuchajcie, niedługo muszę wychodzić, więc trochę inaczej wygląda ten dzień niż chciałam. Ale jak wrócę, to zrobimy jeszcze parę rzeczy, które chciałam zrobić. Ale na razie muszę tutaj wszystko ogarnąć, posprzątać. Testowałam ten puder. Powiem Wam, że no nie podoba mi się zbytnio. Nie podoba mi się, jakoś tak ściągał mi ten makijaż, nie wiem, ale może za szybko to robiłam. Nie wiem, przetestujemy może jeszcze raz. Patrzcie, jest o wiele lepiej. I muszę wybrać jeszcze outfit, bo chyba w tym nie będę wychodzić, nie wiem. Jestem już w domu. Byłam na zakupach, więc zrobiłam przynajmniej jeszcze haul i jutro będziemy kontynuować vloga. Ogólnie musiałam pojechać dzisiaj na wizytę, ale okazało się, że ona jest jutro, więc pojechałam tam na marne. Jest to taka świeczka, super, że nic nie widać, po prostu. I mamy kolejną rzecz, czyli spodnie piżamowe, taka piżamka. Zobaczcie, zwykłe takie spodnie, białe, bardzo ładna poszewka. W Zarze oczywiście teraz są promocje, tak jak wszędzie i ja sobie tam patrzyłam, nic nie znalazłam, ale Robert znalazł mi, więc super. Albo pod strój kąpielowy naprawdę są prześliczne. Bardzo mi się podobają i stwierdziłam, że no wezmę dwie pary, bo jakby mi się coś stało z nimi, to Mam też drugą parę, więc... No i takie zakupy, w sumie nie jakoś duże rzeczy, ale no wiecie, wczoraj też byłam na kosmetycznych i ja już mam dość, naprawdę. Powiem Wam, że mega się cieszę z tych spodni, bo są takie luźne i bardzo wygodne. Tu piżamkowo i zrobiłam sobie teraz w pokoiku taki fajny vibe właśnie na wieczorną rutynę. Witam Was kolejnego dnia. Dobra, mamy już takie błotko. Powiem Wam, że trochę to jest brudna zabawa. No ale nakładamy. Słuchajcie, mam już maskę na sobie, ale jestem mega zła. Nie wiem, czy ona w ogóle zasycha tak mega lekko. No i patrzcie, nowe spodnie, które sobie wczoraj oczywiście kupiłam. <clears throat> Nowe spodnie. Hejo, witam Was wieczorem. Jestem już ogarnięta. Cały dzień sobie odpoczywałam, ale przyszedł Robert i mam dla niego niespodziankę. Taka paka od marki będzie mi oznaczone w opisie, jak jesteście zainteresowani i też chcecie taką rzecz. Więc chodź, misiek. Będzie jego reakcja.
Kiri.
Widziałeś?
Fajny szycik. Fajny szycik, to się dziękuję tobie, kocham cię.
Ale zobacz.
Ocenka 10 na 10, bo dostałem od ciebie. Fajnie.
Dzień dobry, my się właśnie wybieramy na zdjęcia i chciałam Wam pokazać mój piękny outfit. Te spodnie, co kupiłam wczoraj, Wam pokazywałam. Takie podkolanówki i sukienka z Vinted. Uwaga, za 10 zł. Ocenka. Ocenka.
Ocenka 10 na 10 jest śliczny.
No i idziemy robić zdjęcia.
Lepiej jak.